Vivarto prezentuje.
Gotowi na tajną przeprawę?
Przygotować żagiel! Żagiel w dół!
A, nareszcie dym z Abry.
Król Siedmiu Mórz powrócił.
Tu wyczuwam złoto. Zakotwiczyć tu, płyniemy wiele dni. Wiatr ciągle wieści niesie, że złoto w piasku lśni. Wybór jest prosty. Dajcie mi swoje złoto i klejnoty, albo już po was.
Pomocy! Okradają mnie!
Wynocha stąd!
Kapitan zagrabił coś, czego pragnę od bardzo, bardzo dawna. Zwabimy do Grel tego waszego nędznego kapitana.
Co to za miejsce?
Tu spotka się z przeznaczeniem. Umocnię Grel, kiedy stanę się władczynią mórz.
Uklęknij przed nią, hrabiną Grel.
Staw czoła przeznaczeniu, kapitanie Szablozęby.
Królestwo Siedmiu Mórz.
To twój granat!
Wkrótce wypłyną.